Najmłodsi przedstawiciele publicznych szkół podstawowych numer dwa i trzy w Kozienicach pod koniec października wzięli udział w ważnych uroczystościach, w trakcie których przyjęto ich do grona szkolnych społeczności. Oczywiście mowa o pasowaniu na ucznia klasy pierwszej, dniu, który przez lata wspomina się z rozrzewnieniem. W pierwszej z placówek, Kozienickiej Dwójce, po wprowadzeniu sztandaru szkoły, odśpiewaniu hymnu państwowego i muzycznej niespodziance przygotowanej przez uczennice klasy siódmej, najmłodsi zabrali zgromadzonych na edukacyjną wycieczkę. Na każdej ze stacji towarzyszyły uczniom klasy pierwszej A i pierwszej B wychowawczynie Katarzyna Sikorska i Marlena Molendowska. Dzieci miały okazję pochwalić się zdobytymi w pierwszych miesiącach nauki umiejętnościami i wiedzą. Przeszły test sprawnościowy, pokazały, że znają alfabet, zasady panujące w szkole, świetnie radzą sobie z liczeniem. Miały też okazję zaprezentować swoje talenty wokalne i plastyczne. Po udanej, pełnej uśmiechu podróży przyszedł czas na pasowanie, którego dokonali dyrektor i jego zastępca, Paweł Potent i Edyta Dusińska. To oni pogratulowali uczniom występów, odwagi, kreatywności, życząc samych edukacyjnych sukcesów. Obecna na uroczystości dyrektor Wydziału Edukacji w Urzędzie Miejskim Małgorzata Wolszczak też przekazała najmłodszym gratulacje i życzenia, zaznaczając, że za ich sukcesami i rozwojem stoją też odpowiedzialni dorośli. Przewodnicząca Rady Rodziców Gabriela Frączek, zabierając głos, życzyła dzieciom samych radosnych chwil, a rodzicom i nauczycielom satysfakcji i radości z osiągnięć swoich pociech. Na koniec nie mogło zabraknąć drobnych upominków, prezentów przekazanych przez burmistrza Mariusza Prawdę oraz grupowych zdjęć upamiętniających te ważne chwile. Wzruszenie, emocje i dumę w oczach rodziców dało się też zauważyć w publicznej szkole podstawowej numer trzy. Przybyłych na tę uroczystość gości, najbliższych, wychowawców, dzieci powitały piosenkami i wierszami nawiązującymi do życia szkoły, tego, czego się tutaj do tej pory nauczyły. To znajomość alfabetu, dodawania i odejmowania, zasad panujących w placówce i obowiązków pierwszoklasisty. I jak uczniowie sami podkreślali, mimo że mają niewiele lat, doskonale odnajdują się w tej szkolnej rzeczywistości, uważnie obserwując i pilnie ucząc się nowych rzeczy. Docenili to przedstawiciele samorządu uczniowskiego, przyglądający się poczynaniom swoich młodszych kolegów oraz rodzice i grono pedagogiczne. Po występach na sztandar szkoły dzieci ślubowały być odpowiedzialnymi i dobrymi uczniami, przynoszącymi dumę swojej placówce. Potem pasowania na prawowitych uczniów szkoły dokonały dyrektor placówki Agnieszka Woźniak i jej zastępca Joanna Kusio. Wszystkiemu z uwagą i skupieniem przyglądały się też wychowawczynie i nauczycielki wspomagające pierwszoklasistów. W pierwszej A to Marzanna Drapała i Mariola Kwiatkowska, w pierwszej B Ewa Nędza, a w pierwszej C Anna Wojtunik i Kinga Ząbek-Wilk. Pomyślności w szkole, samych sukcesów i wielu pięknych chwil, a nauczycielom i rodzicom zadowolenia z poczynań ich dzieci życzyła Małgorzata Wolszczak, dyrektor Wydziału Edukacji w Urzędzie Miejskim.
Życzenia i gratulacje najmłodszym przekazali też dyrektor szkoły, przewodnicząca Rady Rodziców Sylwia Borek oraz reprezentująca samorząd uczniowski Justyna Wilczek. Za tak przygotowaną uroczystość najmłodsi otrzymali też drobne upominki, prezenty od burmistrza gminy Kozienice oraz pamiątkowe dyplomy, które przypominać im będą o tym ważnym w szkole dniu.